Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, dziś zwracam się do was z prośbą, abyście nie tylko słuchali uszami, ale przede wszystkim otworzyli swoje serca. To, co zaraz usłyszycie, to nie zwykła opowieść, lecz boskie wezwanie do przebudzenia. Jest to świadectwo miłosierdzia, prawdy i duchowego ostrzeżenia, którego nie wolno nam zignorować. Pewna młoda kobieta, Jessica, doświadczyła chwili przekraczającej granice tego świata, nieprzypadkowo, lecz z woli Bożej opatrzności. W swojej wizji stanęła przed jasnością obecności naszego Pana Jezusa Chrystusa. W nieskończonej miłości ukazał jej prawdę, której wielu się boi, duchowe konsekwencje niewłaściwego wykorzystania daru seksualności. Tak, kochane dzieci, istnieją grzechy, które cicho niszczą duszę, oraz nawyki pozornie niewinne, a nawet powszechne, które jednak otwierają wrota ciemności. Lecz nie traćcie odwagi, ponieważ Jezus nie potępia. On wzywa, nie opuszcza, ostrzega, uzdrawia i przywraca. Dlatego słuchajcie z pokorą, a nie z osądem. Nie jako obojętni obserwatorzy, lecz jako dusze pragnące oczyszczenia. Niech ta wiadomość poruszy wasze sumienia, rozbudzi pragnienie świętości i skieruje was ku ramionom Zbawiciela, który cierpliwie i z miłością czeka na powrót każdego z nas. Przed tym duchowym spotkaniem życie Jesiki było spokojne i niepozorne. Miała 34 lata, była cichą kobietą, którą łatwo było przeoczyć w hałaśliwym świecie. Mieszkała samotnie w skromnym mieszkaniu, nosząc sobie niewidzialne ciężary samotności, pokus i duchowego wyczerpania. Na zewnątrz nic nie wskazywało na jej wewnętrzne zmagania, podobnie jak wielu innych, borykała się z pragnieniami, których nie potrafiła kontrolować, oraz z niepokojem, którego nie potrafiła nazwać. Nagle, podczas jednej zimowej nocy, ciało Jesiki zaczęło zawodzić. To, co początkowo wydawało się przejściową chorobą, szybko zamieniło się w poważny kryzys. Oddech stał się płytki, serce zaczęło słabnąć, świat wirował, aż nastała cisza. Jessica upadła, a jej serce przestało bić. Nikt nie był obok, by ją podtrzymać, lecz niebo to zauważyło i interweniowało. Gdy jej ciało leżało nieruchomo, jej dusza została uniesiona przed oblicze Stwórcy. Nie z gniewem, lecz z miłosierdziem Jezus Chrystus przyjął ją, nie by ją potępić, lecz by powierzyć jej ważne zadanie. Jessica, powiedział, mam ci coś pokazać, coś, co świat musi poznać. Tak zaczęła się wizja, która odsłoniła jedną z najważniejszych duchowych walk naszych czasów. Jej świadectwo dociera do nas dziś nie jako zwykłe słowa ludzkie, lecz jako boskie przesłanie, które przecina wygodne milczenie wokół tematu czystości seksualnej. Gdy nasz Pan zabrał ją za zasłonę śmierci, nie ukazał jej tylko pięknych ogrodów dla pocieszenia. Zamiast tego pokazał jej ukrytą duchową arenę walki, która toczy się wokół każdej ludzkiej duszy.
Jessica, powiedział Pan, wielu nie pojmuje, że istnieje świat duchowy, który współistnieje obok świata materialnego. To, co dzieje się w waszym ciele, wpływa na ducha, a to, co dotyka ducha, może kształtować życie fizyczne. Te słowa mają ogromną głębię i są wyzwaniem dla współczesnej tendencji do oddzielania ciała od ducha, traktowania ciała jak zwykłej maszyny biologicznej, zamiast świątyni Ducha Świętego. Jessica zobaczyła w swojej wizji to, czego nie dostrzeżemy zwykłym wzrokiem, duchowe skutki grzechów seksualnych. Była świadkiem chwili, gdy ktoś ulega masturbacji i zobaczyła coś, co powinno nas wszystkich przestraszyć, otwarcie drzwi w ludzkim duchu, przez które wdzierają się ciemne byty niczym wilki do owczarni. Jezus wyjaśnił Jessice, że kiedy ktoś dopuszcza się masturbacji, otwiera w swoim duchu drzwi, przez które wchodzą duchy pożądania. Te duchy zaczynają wpływać na myśli i pragnienia człowieka. Moi bracia i siostry, czy rozumiecie powagę tego, co Pan nam objawił? To nie jest zwykła metafora czy symbol, lecz rzeczywista duchowa rzeczywistość. Drodzy bracia i siostry, dziś chciałbym podzielić się z wami ważnym przesłaniem dotyczącym duchowej rzeczywistości, która towarzyszy każdemu aktowi seksualnej samorealizacji poza sakramentem małżeństwa. Każdy, kto decyduje się zaspokoić swoje potrzeby seksualne poza świętym przymierzem małżeńskim, nie łamie jedynie reguł, otwiera bramę dla wpływu duchów ciemności. Jessica była świadkiem z przerażeniem, jak duchy pożądania działają w ukryciu. Widziała, jak podszeptywały one ludzkie myśli, coraz bardziej kierując je ku seksualnym pragnieniom. Ludzie nie słyszeli tych duchów ani ich nie widzieli, ale odczuwali ich obecność nieustannie. Zmagali się z niemożnością kontroli nad swoimi myślami, trudnościami z koncentracją podczas modlitwy i brakiem satysfakcji z prawdziwych, zdrowych relacji. Jezus tłumaczył, że gdy te duchy dostaną się do duszy, nie chcą odejść. Wręcz przeciwnie, sprawiają, że osoba pragnie częściej masturbacji, wypełniając umysł obrazami i myślami pełnymi pożądania. Powodują one także problemy w tworzeniu i utrzymywaniu zdrowych związków. Ilu z was zna to z własnego doświadczenia? Ilu zastanawiało się, dlaczego właśnie ten grzech jest tak trudny do przezwyciężenia? Teraz znacie prawdę, walka ta nie toczy się jedynie z ludźmi i ich ciałem, ale z mocami ciemności, z duchową złością, która czai się w wysokich miejscach. W swojej wizji Jessica spotkała dusze, które zmagały się z tym problemem za życia na ziemi. Jezus przyprowadził je nie po to, by je zawstydzić, lecz by podzielić się z nami ich doświadczeniem i ostrzec nas przed duchowymi zagrożeniami. Pierwszy z nich był mężczyzną około 40, który ze łzami w oczach opowiedział swoją historię. Gdy byłem młody, zacząłem się masturbować, myśląc, że to coś normalnego i nieszkodliwego. Z czasem jednak przestałem mieć nad tym kontrolę. Próbowałem przestać, ale zawsze wracałem do tego nawyku.
Jego głos drżał z bólu, gdy dodawał: wpłynęło to strasznie na moje małżeństwo. Choć miałem cudowną żonę, nie potrafiłem zadowolić się tylko nią. Duchy pożądania sprawiały, że ciągle chciałem czegoś więcej. Patrzyłem na inne kobiety z pożądliwymi myślami i oglądałem nieodpowiednie filmy, mimo że wiedziałem, jak bardzo ranię swoją żonę. Inna dusza, kobieta w wieku około 30 lat, opowiedziała o swoim bólu. Dla mnie wszystko zaczęło się jako sposób radzenia sobie ze stresem i samotnością, ale szybko przerodziło się w nałóg. Te duchy nie dawały mi spokoju, myślałam o seksie niemal bez przerwy. Nie potrafiłam skupić się na pracy, rodzinie ani relacji z Bogiem. Czułam ciągły wstyd, ale nie mogłam przestać. Młody mężczyzna, prawdopodobnie około 20, dołożył swoje świadectwo. Byłem chrześcijaninem i wiedziałem, że to grzech, ale i tak to robiłem. Za każdym razem, gdy to robiłem, czułem się winny i obiecywałem Bogu, że przestanę. Drodzy bracia i siostry, dziś pragnę podzielić się z wami głębokim przesłaniem o duchowej walce, która kryje się za pewnymi codziennymi wyborami. Wiele osób zmaga się z pokusami, które powracają z jeszcze większą siłą, mimo ich starań i postanowień. Jessica zrozumiała, że to nie tylko kwestia silnej woli. Za tymi zmaganiami stoją rzeczywiste duchowe siły, które działają przeciwko człowiekowi. Wielu, którzy dzielili się swoimi doświadczeniami, opowiadało o tym samym schemacie. To, co zaczęło się jako pozornie niewinny i prywatny akt, otworzyło drzwi duchowym wpływom, które stopniowo przejmowały kontrolę nad ich myślami, uczuciami i relacjami. Duchy pożądania nie ograniczają się jedynie do wpływu na zachowania seksualne, jak Jezus wyjaśnił Jessice, mogą prowadzić także do gniewu, depresji, egoizmu i trudności w relacjach z innymi. Te duchowe siły oddzielają człowieka od rodziny i od Boga. Czy dostrzegacie, jak szeroko oddziałuje ten grzech? To nie pojedynczy czyn, lecz brama, która wpływa na każdy aspekt ludzkiego życia. Duchy, które wkraczają przez grzech seksualny, nie zadowalają się jedynie kontrolowaniem myśli erotycznych, zatruwają całe wnętrze człowieka, powodując drażliwość, skłonność do gniewu oraz poczucie winy. Wprowadzają w depresję, oddzielając duszę od radości i pokoju płynących z jedności z Bogiem. Wzmacniają egoizm, ponieważ grzech seksualny jest w swej istocie aktem skupionym na własnej przyjemności, a nie na wzajemnej miłości i darze życia, jakie zaplanował Bóg. Najboleśniej duchy te budują bariery między ludźmi a ich bliskimi, utrudniając prawdziwą bliskość, gdyż człowiek przyzwyczają się do fantazji zamiast realnych relacji. Modlitwa i uwielbienie stają się trudne, ponieważ umysł zostaje uwarunkowany na uciekanie do myśli seksualnych nawet w świętych chwilach. Jednak Pan nie pozostawił Jesiki ani nas bez nadziei. W swojej wizji Jezus ukazał jej piękną duchową rzeczywistość małżeństwa, które sam zaprojektował. Człowiek został stworzony z pragnieniami seksualnymi, które są dobre, jeśli są właściwie wyrażane.
Jezus powiedział jej, że małżeństwo między mężczyzną a kobietą jest właściwym miejscem na intymność. Jessica zobaczyła pary małżeńskie żyjące zgodnie z Bożym planem, otoczone złotym światłem, duchową ochroną, która chroni ich związek przed złymi duchami. Gdy małżonkowie łączą się w miłości i wzajemnym oddaniu, realizują Boży zamysł. Ta ochrona zabezpiecza ich przed duchami pożądania, które próbują zaatakować osoby samotne oraz tych, którzy tkwią w niezdrowych relacjach. To prawda pełna piękna, zjednoczenie małżonków, przeżywane zgodnie z Bożym planem, to nie tylko akt cielesny, lecz duchowa twierdza. Tworzy ochronę, która broni parę przed duchowymi atakami, które nękają tych, którzy szukają seksualnej satysfakcji poza małżeństwem. Dlatego Kościół zawsze nauczał, że wyrażanie seksualności należy do małżeństwa. Nie po to, by ograniczać ludzkie szczęście, lecz aby chronić duszę przed duchową zgubą. W wizji Jessica zapytała, co ludzie mogą zrobić, aby się od tego uwolnić. Jezus uśmiechnął się i w tym uśmiechu zawarta była nadzieja. Drodzy bracia i siostry, pragnę dziś podzielić się z wami przesłaniem nadziei i wolności, które nasz Pan przekazał Jessica. Nie ma nikogo, kto byłby poza zasięgiem Jego miłości i przebaczenia. Uważnie wsłuchajcie się w drogę wyzwolenia, którą nam objawił. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że masturbacja to nie tylko nawyk cielesny, ale przede wszystkim duchowa walka. Walka ta nie toczy się przeciwko ciału czy krwi, lecz przeciwko złym duchowym siłom. To zrozumienie odmienia wszystko, ponieważ wskazuje, jakich duchowych narzędzi trzeba użyć. Drugim etapem jest szczera spowiedź, wyznanie grzechów Bogu i prośba o przebaczenie. Jezus zapewnia, że zawsze jest gotów przebaczyć tych, którzy z całego serca żałują swoich błędów. Spowiedź to nie tylko słowa, lecz prawdziwe pragnienie wyzwolenia, które płynie z głębi serca. Trzecim krokiem jest usunięcie wszystkiego, co prowokuje grzech. Jeśli pewne obrazy czy filmy prowadzą do pokusy, należy całkowicie usunąć je ze swojego życia. Może to oznaczać pozbycie się smartfonów, komputerów, czasopism i wszelkich źródeł, które podsycają pożądliwe myśli. Czwartym ważnym aspektem jest wypełnienie umysłu dobrymi i świętymi myślami. Zamiast skupiać się na seksualności, należy kierować myśli ku Bogu, pomaganiu innym, realizacji marzeń i celów. Umysł nie może pozostawać pusty, złe myśli trzeba zastąpić tymi pełnymi miłości, dobroci i produktywności. Piątym krokiem jest aktywne życie, które nie pozostawia miejsca na pokusę. Ćwiczenia, służba bliźnim, studiowanie Słowa Bożego czy rozwijanie pasji pomagają skupić energię na tym, co pozytywne i budujące. Szóstym elementem jest znalezienie zaufanej osoby, pastora, doradcy czy dojrzałego chrześcijańskiego przyjaciela, komuś, komu można się zwierzyć i kto pomoże duchowej odpowiedzialności. Wstyd rozwija się w ciemności, lecz zanika w świetle prawdy i wspólnoty.
Siódmy krok to natychmiastowa modlitwa w momentach pokusy. Gdy przychodzi pragnienie, należy od razu zwrócić się do Boga, prosić o siłę i wsparcie. Jezus obiecał Hesice, a dziś każdemu z nas mówi, że jeśli poddamy się Bogu i oprzemy pokusom, diabeł ucieknie od nas. To nie tylko sugesta, lecz boskie zapewnienie. Kiedy odważnie stawiamy opór i wzywamy imienia Jezusa, duchy pożądania muszą ustąpić. Jednak Jezus ostrzega, że nie można lekceważyć tej walki ani bawić się grzechem. Prawdziwe wyzwolenie wymaga całkowitego oddania się Bogu i konsekwentnego używania duchowych narzędzi, które nam dał. Tylko w ten sposób można osiągnąć zwycięstwo nad mocami ciemności. W swoim przesłaniu Jezus zwrócił się zarówno do osób zamężnych, jak i samotnych. Małżonkowie powinni zaspokajać swoje potrzeby fizyczne w sposób, jaki Bóg dla nich zaplanował. Małżeństwo jest właściwym miejscem na wyrażanie seksualności, lecz nawet w małżeństwie mogą pojawić się problemy, jeśli wcześniej otworzono drzwi duchom pożądania. Drodzy bracia i siostry, pragnę dziś podzielić się z wami przesłaniem nadziei i wolności, które nasz Pan przekazał Jessica. Nie ma nikogo, kto byłby poza zasięgiem Jego miłości i przebaczenia. Uważnie wsłuchajcie się w drogę wyzwolenia, którą nam objawił. Pierwszym krokiem jest zrozumienie, że masturbacja to nie tylko nawyk cielesny, ale przede wszystkim duchowa walka. Walka ta nie toczy się przeciwko ciału czy krwi, lecz przeciwko złym duchowym siłom. To zrozumienie odmienia wszystko, ponieważ wskazuje, jakich duchowych narzędzi trzeba użyć. Drugim etapem jest szczera spowiedź, wyznanie grzechów Bogu i prośba o przebaczenie. Jezus zapewnia, że zawsze jest gotów przebaczyć tych, którzy z całego serca żałują swoich błędów. Spowiedź to nie tylko słowa, lecz prawdziwe pragnienie wyzwolenia, które płynie z głębi serca. Trzecim krokiem jest usunięcie wszystkiego, co prowokuje grzech. Jeśli pewne obrazy czy filmy prowadzą do pokusy, należy całkowicie usunąć je ze swojego życia. Może to oznaczać pozbycie się smartfonów, komputerów, czasopism i wszelkich źródeł, które podsycają pożądliwe myśli. Czwartym ważnym aspektem jest wypełnienie umysłu dobrymi i świętymi myślami. Zamiast skupiać się na seksualności, należy kierować myśli ku Bogu, pomaganiu innym, realizacji marzeń i celów. Umysł nie może pozostawać pusty, złe myśli trzeba zastąpić tymi pełnymi miłości, dobroci i produktywności. Piątym krokiem jest aktywne życie, które nie pozostawia miejsca na pokusę. Ćwiczenia, służba bliźnim, studiowanie Słowa Bożego czy rozwijanie pasji pomagają skupić energię na tym, co pozytywne i budujące. Szóstym elementem jest znalezienie zaufanej osoby, pastora, doradcy czy dojrzałego chrześcijańskiego przyjaciela, komuś, komu można się zwierzyć i kto pomoże w duchowej odpowiedzialności. Wstyd rozwija się w ciemności, lecz zanika w świetle prawdy i wspólnoty.
Siódmy krok to natychmiastowa modlitwa w momentach pokusy. Gdy przychodzi pragnienie, należy od razu zwrócić się do Boga, prosić o siłę i wsparcie. Jezus obiecał Hesice, a dziś każdemu z nas mówi, że jeśli poddamy się Bogu i oprzemy pokusom, diabeł ucieknie od nas. To nie tylko sugesta, lecz boskie zapewnienie. Kiedy odważnie stawiamy opór i wzywamy imienia Jezusa, duchy pożądania muszą ustąpić. Jednak Jezus ostrzega, że nie można lekceważyć tej walki ani bawić się grzechem. Prawdziwe wyzwolenie wymaga całkowitego oddania się Bogu i konsekwentnego używania duchowych narzędzi, które nam dał. Tylko w ten sposób można osiągnąć zwycięstwo nad mocami ciemności. W swoim przesłaniu Jezus zwrócił się zarówno do osób zamężnych, jak i samotnych. Małżonkowie powinni zaspokajać swoje potrzeby fizyczne w sposób, jaki Bóg dla nich zaplanował. Małżeństwo jest właściwym miejscem na wyrażanie seksualności, lecz nawet w małżeństwie mogą pojawić się problemy, jeśli wcześniej otworzono drzwi duchom pożądania. Drodzy bracia i siostry, pragnę dziś podzielić się z wami ważnym przesłaniem o duchowej walce, która często pozostaje niewidoczna, lecz wpływa na nasze życie bardziej, niż zdajemy sobie sprawę. W wielu sytuacjach pokusy powracają ze zdwojoną siłą, a człowiek zaczyna dostrzegać, że nie jest to jedynie zmaganie siły woli, lecz starcie z niewidzialnymi siłami, które pragną go zgubić. Wielu świadków mówiło o podobnych doświadczeniach. Początkowo niegroźny i prywatny nawyk stopniowo otwierał przed nimi drzwi dla ciemnych wpływów, które wkraczały w ich myśli, uczucia i relacje z innymi. Te złe duchy nie ograniczają się jedynie do sfery seksualnej. Wpływają również na emocje, wywołując gniew, smutek, egoizm oraz problemy w relacjach rodzinnych i społecznych. Duchowa presja prowadzi do oddzielenia od Boga i bliskich, zatruwając całe życie człowieka. Wzrasta napięcie, pojawia się poczucie winy i wewnętrzny niepokój. Egoizm umacnia się, ponieważ grzech skupia się na zaspokojeniu własnych pragnień kosztem miłości i wzajemności, którą Bóg zamierzył jako fundament relacji. Te duchy tworzą też mur pomiędzy ludźmi, utrudniając prawdziwe, głębokie więzi, ponieważ osoba zaczyna szukać satysfakcji w wyobrażeniach, a nie w rzeczywistych związkach. Również modlitwa i oddanie się Bogu stają się wyzwaniem, gdy umysł nieustannie wraca do nieczystych myśli, nawet w czasie duchowej ciszy. Jednak Pan nie zostawia nas bez nadziei. W swojej wizji Jezus ukazał Hesice, jak wygląda prawdziwa duchowa rzeczywistość małżeństwa, stworzonego zgodnie z Jego planem. Człowiek otrzymał pragnienia seksualne jako dar, który jest dobry, gdy jest wyrażany w odpowiedni sposób. Jezus wyjaśnił, że małżeństwo między mężczyzną a kobietą to naturalne i święte miejsce dla bliskości i intymności. Jessica ujrzała małżeńskie pary otoczone jasnym, złotym światłem, duchową tarczą chroniącą ich związek przed złymi duchami.
Gdzie małżonkowie jednoczą się z miłością i oddaniem, realizują Boży plan i są chronieni przed atakami duchów pożądania, które często nękają osoby samotne lub tkwiące w niezdrowych relacjach. To przesłanie Kościoła, które nie ma na celu ograniczenia ludzkiego szczęścia, lecz ochronę duszy przed duchową zgubą. Jessica zapytała w swojej wizji, jak ludzie mogą się uwolnić od tych mrocznych wpływów, a odpowiedź niosła ze sobą nadzieję. Drodzy bracia i siostry, pragnę was dziś zachęcić, byście z odwagą i radością stawili czoła duchowym wyzwaniom, które napotykamy na swojej drodze. Przed obliczem Boga, pełnego chwały i mocy, możemy znaleźć siłę i nadzieję na zwycięstwo nad wszelkimi przeciwnościami. Niech Jemu będzie cześć, majestat i panowanie na wieki dziś i na zawsze. Wyruszajcie zatem, przyodziani w duchową zbroję, kroczyć ścieżką światła. Choć droga może być wąska i pełna trudności, prowadzi do wiecznej chwały. Chrystus jest z wami, Kościół idzie u waszego boku, a święci wspierają was swoimi modlitwami. Niebo oczekuje na wasze zwycięstwo z radością i ufnością. Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, zachęcam cię do subskrypcji naszego kanału, abyś nie przegapił kolejnych duchowych nauk i wsparcia na swojej drodze wiary. Razem możemy wzrastać w Chrystusie i kroczyć ścieżką światła z odwagą i nadzieją. Na zakończenie pozostawiam cię ze słowami z listu do Filipian. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. Filipian 4:13. Niech ta prawda będzie twoją siłą każdego dnia.